Światło słoneczne wpadało przez okno naszego nowego mieszkania w Warszawie, ogrzewając przestrzeń, a ja nie mogłam powstrzymać się od uśmiechu, gdy spojrzałam na Anię, która pakowała ostatnie pudła. To była mała, ale przyjazna przestrzeń i najbardziej chcieliśmy tam wspólnie budować nasze życie. Spójrz na te zasłony, Jakubie. Co o tym myślisz? Zostawić je tak, czy zmienić na coś jaśniejszego? Zapytała Ania, trzymając kawałek jasno-niebieskiego materiału, który idealnie komponował się ze świeżo pomalowanymi ścianami. Lubię je takie. Wnoszą do pokoju poczucie spokoju, odpowiedziałem, próbując przekazać pewność, której potrzebowałem. Ania miała dobry gust, ale czasami sprawiała wrażenie niepewnej swoich wyborów. Ale wiesz, że twoja mama może mieć inne zdanie, powiedziałam, pamiętając, że Halina zawsze miała coś do dodania. Skrzywiła się i dostrzegłem cień przesuwający się po jej twarzy. Ach, nie chcę, żeby mi mówiła, co mam robić w naszej przestrzeni, Jakubie. Nie wiedziałem, że będzie to dopiero pierwsza oznaka serii włamań i krytyki. Tego wieczoru postanowiliśmy zaprosić Halinę na kolację do naszego nowego domu. Kiedy przygotowywaliśmy jedzenie, Ania była niespokojna, a ja próbowałem ją uspokoić. Będzie zachwycona tym jedzeniem i co najważniejsze, zobaczy, jacy jesteśmy tu szczęśliwi, powiedziałam, ale Ania nie wydawała się przekonana. Kiedy Halina przyjechała, przywiozła ze sobą energię, która zdawała się wypełniać każdy zakątek naszego mieszkania. Cześć, mój synu. Witaj, Aniu. Czy mogę rzucić okiem na to, co tu zrobiłeś? Zapytał, wchodząc już do pokoju. Wyraz twarzy Ani szybko zmienił się w mieszaninę oczekiwania i obawy. Oczywiście, Halinko, nie krępuj się, odpowiedziała Ania z pewnym wahaniem. Podczas kolacji Halina zaczęła krytykować wystrój. Te zasłony nie pasują do kanapy, Aniu. Powinnaś rozważyć coś bardziej neutralnego, powiedziała, gdy próbowałem interweniować. Mamo, myślę, że Ania ma naprawdę dobry styl. Powinniśmy pozwolić jej decydować o wystroju, powiedziałam, próbując załagodzić sytuację. Ale Halina nie wydawała się wstrząśnięta. Ja tylko próbuję pomóc, synku. Aniu, wiesz, że zestawienie kolorów jest ważne, prawda? Halina ciągnęła dalej, ignorując mój komentarz. Oczy Ani błysnęły mieszaniną frustracji i braku szacunku, a ja czułem, jak przy stole narasta napięcie. Po obiedzie Ania zwróciła się do mnie. Jakub, nie czuję się z tym dobrze. Twoja matka najwyraźniej nie szanuje moich wyborów. Naprawdę nie wiem, jak sobie z tym poradzimy, powiedział drżącym głosem. Wiem, Aniu, ale ona jest moją matką. Muszę znaleźć sposób, aby z nią porozmawiać, nie raniąc jej, odpowiedziałem, czując gulę w gardle. Nie chciałem nikogo skrzywdzić, ale musiałem też bronić mojej żony. Ale co zamierzasz zrobić? Rozmowa z nią w takim stanie, w jakim jest, nie wydaje się wchodzić w grę. Nie mogę już znieść tej sytuacji, powiedziała Ania, wpatrując się w moje oczy, szukając odpowiedzi, która nie miałem.
Obiecuję, że z nią porozmawiam. Spróbuję, dobrze, powiedziałem, szukając pocieszenia własnymi słowami, chociaż wiedziałem, że nie jestem pewien, czy mi się to uda. Cisza, która po tym nastąpiła, była ciężka. To, co działo się w naszych umysłach, było mieszanką niepewności i strachu. Chciałem, żeby wszystko się ułożyło, ale myśl o konfrontacji z Haliną napawała mnie obawą. Ania wyglądała, jakby chciała krzyczeć, ale powstrzymywała emocje, podczas gdy ja czułam się rozdarta pomiędzy dwiema ważnymi w moim życiu kobietami. Narastało we mnie poczucie, że trzeba coś zmienić. W naszym związku zaczęły pojawiać się pierwsze pęknięcia, a ja nie wiedziałam, jak ich uniknąć. Przyszłość wydawała się niepewna, a to, co kiedyś było wspólnym marzeniem, zaczęło przypominać bitwę, którą ledwo zaczęliśmy toczyć. Z każdą wizytą Haliny czułam, że tracę coraz więcej swojej przestrzeni. To tak, jakby miała radar wykrywający każdy szczegół, który mógłby zostać skrytykowany. Tego popołudnia, zmywając naczynia po obiedzie, usłyszałem, jak klucz przekręca się w zamku. Serce przyspieszyło. Wiedziałem, że to ona. Cześć, kochanie, zawołała Halina, wchodząc, kierując się w stronę salonu. Wpadnę tylko na szybko. Co porabialiście? Nic nam nie jest, mamo, odpowiedział Jakub z pewnym wahaniem. Spojrzałem na niego, próbując przekazać wiadomość, że to nie jest dobry moment, aby tam była. Ale jak zawsze wydawał się niechętny do bycia stanowczym. Ach, to dobrze. Ale Aniu, pilnie potrzebujesz nowej kompozycji kwiatowej tutaj, w salonie. Te wyglądają tak martwe, skomentowała Halina, wykonując lekceważący gest w stronę wazonu, który kupiłam na targu. Ja lubię ich takich, odpowiedziałem, starając się zachować spokój. Ale w środku wszystko się gotowało. Halina nie wydawała się zainteresowana moją opinią. Ja tylko próbuję pomóc, kochanie. Wiesz, że Jakub zasługuje na wszystko, co najlepsze, prawda? Potrzebuje ciepłego domu. Wiem o tym, Halina. Jestem pewna, że to, co robię, będzie najlepsze dla nas obojga, odpowiedziałam, starając się nie okazywać frustracji. Oczywiście, oczywiście, powiedziała z wymuszonym uśmiechem. Ale gdybym był na twoim miejscu, wprowadziłbym pewne zmiany. Jakub, wyczuwając rosnące napięcie, zatrzymał się. Mamo, może powinnaś, ale nie mógł dokończyć zdania. Wzrok Haliny był spokojny i wydawało się, że waha się, czy kontynuować. Może co powinnam zrobić, Jakubie? Po prostu dać ci kilka wskazówek. Wiesz, że to, co robię, robię z miłości, powiedziała Halina, teraz już defensywnym tonem. Zaczął we mnie narastać gniew. Nie chciałam być po prostu uległą synową, która biernie akceptowała wszystko.
Słuchaj, Halina, doceniam twoją troskę, ale ja też jestem właścicielką domu. I chcę, żebyś to uszanowała, powiedziałam, czując rosnącą adrenalinę. W pokoju zapadła cisza. Halina zamarła na chwilę i zdałam sobie sprawę, że przekroczyłam pewną granicę. Jakub spojrzał na mnie zaskoczony. Aniu, może powinniśmy, zaczął, ale mu przerwałam. Jakub, nie. Nie mogę już milczeć. Musisz działać. Tu nie chodzi tylko o mnie. Tu chodzi o nas obojga. Jeśli nie porozmawiasz z mamą, będę potrzebować zrobić coś poważniejszego, stwierdziłem, czując, że w końcu z siebie wszystko wyrzuciłem. Wziął głęboki oddech, jakby próbował wszystko przetworzyć. Porozmawiam z nią, obiecuję, odpowiedział, ale w jego głosie było wahanie. Musisz być stanowczy, Jakubie. Tu nie chodzi tylko o to, żeby nie zranić jej uczuć. Tu chodzi o nasze małżeństwo, powiedziałam, czując mieszaninę nadziei i rozpaczy. Tej nocy, próbując się zrelaksować, nie mogłam przestać myśleć o rozmowie z Jakubem. Wiedziałam, że kocha swoją matkę, ale granica między miłością a kontrolą zdawała się zacierać. Nie chciałam być przyczyną konfliktu w rodzinie, ale nie chciałam też czuć się duszona we własnym domu. Następnego dnia Jakub zdecydował, że czas porozmawiać z Haliną. Denerwował się i widziałam to po jego twarzy. Zrobię to, Aniu. Obiecuję, powiedział, gdy przygotowywaliśmy się do rodzinnego obiadu. Będę tu, żeby cię wspierać, nie martw się, odpowiedziałem, próbując go zachęcić. Ale w środku byłam tak samo niespokojna jak on. Podczas lunchu Halina była bardziej podekscytowana niż kiedykolwiek, jakby nic się nie działo. Jakub, widziałeś nową kolekcję mebli, która przyjechała do sklepu. Pomyślałam, że moglibyśmy razem wybrać coś do twojego domu, powiedziała z błyskiem w oku. Jakub wymienił ze mną szybkie spojrzenia, zanim odpowiedział. Mamo, właściwie chciałem porozmawiać o kilku rzeczach, zanim cokolwiek zdecydujemy. Gdy tylko te słowa opuściły jego usta, poczułam, jak moje serce przyspiesza. Halina spojrzała na niego zdezorientowana. O czym, mój synu?
O Ani I O Ni.
O naszej przestrzeni, powiedział, starannie dobierając słowa. Halina zmarszczyła brwi i wiedziałam, że bomba zaraz wybuchnie. Ale ja chcę tylko pomóc. Nie czuję się dobrze jak w domu, Jakubie. Chcę tylko, żebyś miał dobre życie, odpowiedziała, coraz bardziej defensywna. Nic mi nie jest, mamo. Tylko potrzebujemy więcej przestrzeni dla nas obojga. Ania musi się tu czuć komfortowo i szanowana, powiedział Jakub lekko drżącym głosem. Szanowany. Co masz na myśli? Ja tylko próbuję pomóc. Aniu, czy nie czujesz się tu szczęśliwa? Warknęła Halina. Jej ton był teraz oskarżycielski. Czuję się szczęśliwy, ale potrzebuję, żebyś mi zaufał, powiedziałem, próbując interweniować. Naprawdę cenię twoje wsparcie, ale sposób, w jaki się wtrącasz, szkodzi naszym relacjom.
Halina wyglądała, jakby była w szoku i widziałem, jak w jej oczach zaczyna narastać wściekłość. Napięcie wisiało w powietrzu i wiedziałam, że rozmowa jeszcze się nie skończyła. Byłem zdenerwowany. Kolacja, która miała być świętem naszej miłości i wspólnego życia, szybko zamieniła się w koszmar. Halina, matka Jakuba, przybyła w całej okazałości, niosąc ze sobą chmurę krytyki i aurę wyższości. Stół był pięknie udekorowany, a ja spędziłam popołudnie przygotowując specjalne danie, moją słynną lasagna, która zawsze budziła uznanie. Jednak już przy pierwszym kęsie usłyszałem pomruki Haliny. Ania, wiesz, że sekretem dobrej lasagna jest wielogodzinne gotowanie sosu, prawda? Spojrzała na mnie z uśmiechem, który nie sięgał jej oczu, gdy próbowałem się opanować. Tak, Halina, wiem. Ten przepis jest adaptacją tego, którego mnie nauczyłaś, odpowiedziałam, zmuszając się do uśmiechu. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Jakub, siedzący obok mnie, patrzył na mnie zmartwionym wyrazem twarzy. Wiedział, że napięcie rośnie, ale nie zrobił nic, aby złagodzić sytuację. Poczułam, jak oczy Haliny krążą po stole, oceniają mnie, poniżają. Każdemu kęsowi, który wzięła, towarzyszył komentarz. Myślę, że mogłeś dodać więcej pikanterii lub prezentacja nie jest tak dobra, jak kiedy tu byłem ostatnim razem. Z każdą krytyką moje serce zapadało się coraz bardziej. To, co miało być wspólną nocą, zamieniło się w ciche pole bitwy, na którym czułam się coraz bardziej niedoceniana. W końcu nie mogłem już dłużej się powstrzymywać. Halina, doceniam twoje zdanie, ale to jest mój dom i moja kuchnia, stwierdziłam, starając się zachować spokój. Chciałbym, żebyście szanowali moje wybory. Uniosła brwi, jakbym wypowiedziała herezję. Szanować swoje wybory. Ania, jesteś nowa w tej roli. Ja tylko próbuję pomóc. Ale nie prosiłam o twoją pomoc i nie potrzebuję jej, odpowiedziałam głosem drżącym z frustracji. Jakub próbował interweniować. Mamo, proszę, skupmy się na tym, żeby miło spędzić wieczór. Ania włożyła wiele wysiłku w przygotowanie tego obiadu. Halina była niewzruszona. Ach, Jakubie, zawsze chronisz swoją żonę. Ale zapomniałeś, że to ja tu jestem matką. Jego głos był pełen sarkazmu. Atmosfera w powietrzu była gęsta i czułem, że się duszę. Po serii niegrzecznych komentarzy i pełnych dezaprobaty spojrzeń, Halina w końcu się pożegnała, ale nie wcześniej niż zostawiła ostatnią strzałkę. Mam nadzieję, że zanim wrócę, Aniu, nauczysz się dobrze gotować. Nie chcę, żeby mój syn był głodny.
Gdy tylko drzwi się za nią zamknęły, opadłem na kanapę, adrenalina wciąż tryskała. Jakub usiadł obok mnie, a na jego twarzy malowała się troska i zmieszanie. Przykro mi, Aniu. Naprawdę nie wiedziałem, że tak się zachowa, powiedział, patrząc w podłogę. Wiedziałeś, Jakubie. Twoja mama zawsze tak robi. Nie rozumiem, dlaczego jej nie bronisz, odpowiedziałam, czując, jak złość miesza się ze smutkiem. Po prostu nie chciałem stwarzać bardziej niewygodnej sytuacji, wyjaśnił z wyrazem skruchy. Niewygodne. Było niewygodne, zanim w ogóle zaczęliśmy. To nie jest życie, którego chcę. Nie chcę, żeby twoja matka wszystko kontrolowała, powiedziałam łamiącym się głosem. Porozmawiam z nią, obiecuję, zapewnił Jakub, ale wahanie w jego głosie sprawiło, że zwątpiłem w szczerość tej obietnicy. Tutaj nie chodzi tylko o nią, Jakubie. Chodzi o nas. Potrzebujemy trochę przestrzeni, trochę czasu z dala od tego negatywnego wpływu, zasugerowałem, a pomysł zaczął nabierać kształtu w mojej głowie. Możemy pojechać na weekendową wycieczkę, tylko we dwoje. Zawahał się, patrząc na mnie. Nie wiem, Aniu. To może być skomplikowane. Skomplikowane czy nie, potrzebujemy trochę czasu tylko dla siebie. Musimy zrozumieć, czego chcemy i co się między nami dzieje. Jeśli nie, ta sytuacja tylko się pogorszy, powiedziałam, czując rosnącą we mnie determinację. W końcu się zgodził, ale ulga była krótka. Nie spodziewałem się, że spokój będzie krótkotrwały, bo Halina łatwo się nie podda. Następnego dnia, gdy pomysł wyjazdu był jeszcze świeży w mojej głowie, ponownie zadzwonił dzwonek do drzwi. To była Halina, z uśmiechem na twarzy i torbą prezentów, ale wiedziałam, że krytyka jest już o krok od krytyki. W powietrzu można było wyczuć napięcie, niczym zbliżająca się burza. Kiedy tego popołudnia Halina weszła do naszego mieszkania, wiedziałam, że coś się wydarzy. Zawsze miała ten sposób, by zamienić nasz dom w przedłużenie własnego domu, ale dzisiaj poczułam, że sytuacja przekroczyła wszelkie granice. Kiedy poruszała się po pokoju, krytycznie analizując każdy mebel, zastanawiałem się, jak daleko posunie się tym razem. Słuchaj, Aniu, ta sofa mogłaby wyglądać lepiej po przekątnej, powiedziała Halina, ciągnąc mebel bez pytania o pozwolenie. Patrzyłem na nią z bijącym sercem. Narastało we mnie oburzenie. Halina, nie sądzę, żeby to był dobry pomysł, wtrąciłem się, ale ona zignorowała moją próbę powstrzymania jej. Musisz zrozumieć, że chcę dla ciebie jak najlepiej. Odwróciła się do mnie z uśmiechem na twarzy, jakby wyświadczała mi przysługę. To miejsce potrzebuje więcej życia, więcej koloru. Nie można tak żyć, to nudne. To był spust. Nie mogłem się już dłużej powstrzymywać. Halina, to jest nasz dom. Zawołałem podniesionym głosem, zaskakując zarówno ją, jak i Jakuba, który był w kuchni. To nie jest projekt remontowy, który możesz zrobić, jak chcesz. Halina zatrzymała się, mrużąc oczy.
Widziałem urazę na jego twarzy, ale nie obchodziło mnie to. Nadeszła pora na kropkę nad i. Przychodzisz tutaj, jakby wszystko było twoją sprawą, jakby moje zdanie się nie liczyło. Mam wrażenie, że nie szanujecie tego, co razem zbudowaliśmy, Jakub i ja. Jakub pojawił się w pokoju z szokowaną miną. Co tu się dzieje? Zapytał, patrząc pomiędzy nami dwoma. Ja tylko próbuję pomóc, powiedziała Halina wyraźnie urażona. Nie wiem, dlaczego się tak złościsz, Aniu. Próbuję zrobić coś dobrego. To nie pomoc, Halina, to kontrola. Odpowiedziałem, a w moich oczach zaczęły pojawiać się łzy. Nie pozwolisz mi być częścią tego domu. Czuję, że zawsze jestem pod twoim krytycznym okiem, jakbym nigdy nie była wystarczająco dobra, żeby być twoją synową. W pokoju na chwilę zapanowała cisza, a ja słyszałem ciężki oddech Jakuba. Podszedł do mnie i z zaniepokojoną miną trzymał mnie za rękę. Aniu, ja... Zaczął, ale Halina mu przerwała. Przesadzasz, Aniu! Warknęła Halina, podnosząc jeszcze bardziej głos. Próbuję tylko pomóc im żyć lepiej. Nie tak się to robi, Halinko! Krzyknęłam, a frustracja eksplodowała we mnie. Nie potrzebuję twojej pomocy. Potrzebuję, żebyś szanował nasze życie i nasze wybory. Wydawało się, że Halina już ma odpowiedzieć, ale coś w jej spojrzeniu się zmieniło. Miała wrażenie, że po raz pierwszy zdała sobie sprawę z powagi sytuacji. Może za bardzo się wtrąciłam, mruknęła, ale w jej głosie wciąż słychać było defensywność. Chcę tylko tego, co najlepsze dla mojego syna. I ja też chcę wszystkiego, co najlepsze dla naszego małżeństwa. Powiedziałem, a złość ustąpiła miejsca smutkowi. Ale tego nie można budować na chęci kontrolowania wszystkiego. Halina skrzyżowała ramiona, a atmosfera w pomieszczeniu stała się jeszcze cięższa. Może więc powinienem przestać tu przychodzić. Jej ton był pełen obrazy, prawie jak groźba. Nie tego chcę. Wtrącił się Jakub, ale wyraz twarzy Haliny był już wymyślony. Nie chcę już być intruzem w waszym życiu, oznajmiła z wyrazem twarzy mieszającym się z urazą i oburzeniem. Jeśli tak właśnie się czujesz, może lepiej się odsunę. Te słowa ranią jak nóż. Tak naprawdę zależało mi na tym, żeby Halina zrozumiała mój punkt widzenia, a nie żeby odeszła. Ale jednocześnie wiedziałam, że nie mogę dalej żyć w jego cieniu. Ostatnią rzeczą, jakiej chciałem, było to, żeby opuściła nasze życie, ale potrzeba ustalenia granic była pilna. Po odejściu Haliny napięcie między Jakubem a mną było wręcz nie do zniesienia. Spojrzał na mnie z wyrazem zmieszania i zaniepokojenia, jakby chciał zrozumieć, co się dzieje, ale nie wiedział, od czego zacząć. Ania, ja... Zaczął, ale ja go nie słyszałem. Gule w gardle była zbyt silna. Chciałbym, żeby wszystko było inaczej, Jakubie. Głos zabrzmiał niemal szeptem.
Czuję się, jakbym walczył sam. Jakub podszedł, lecz nadal dzielił nas dystans. Chciałam, żeby coś powiedział, żeby powiedział, że jest przy mnie, ale cisza się przeciągała. Nie chciałam być odpowiedzialna za podział rodziny, ale prawda była taka, że nie mogłam już dłużej znosić tej presji. Ja tylko... Zawahał się. Potrzebuję czasu do namysłu. Te słowa odbiły się echem w mojej głowie i poczułam się samotna bardziej niż kiedykolwiek. Wyjrzałem przez okno, podziwiając miasto i myśląc o tym, jak zmieniło się moje życie, odkąd Halina wtrąciła się w nasz związek. Pomysł otwarcia własnej piekarni z każdym dniem wydawał mi się coraz bardziej atrakcyjny. To było tak, jakby ten projekt był dla mnie jedynym sposobem na oddychanie, na odnalezienie swojego miejsca w świecie, z dala od przytłaczającego cienia teściowej. Zapach gorącej czekolady, którą robiłam w domu, zapewnił mi niezachwiany komfort, a teraz, bardziej niż kiedykolwiek, chciałam to urzeczywistnić. Ania, wszystko w porządku. Wydajesz się odległa, moje myśli przerwał cichy głos Jakuba. Siedział przy stole ze zmartwioną miną, a ja poczułam, że muszę się przed nim otworzyć. Jakub, ja bardzo potrzebuję przestrzeni. Miejsca, w którym mogę być sobą, z dala od krytyki twojej mamy. Zastanawiam się nad otwarciem piekarni, o której zawsze marzyłem, powiedziałem z domieszką nadzieja i strach. Pochylił się do przodu, a jego oczy błyszczały entuzjazmem, jakiego nie widziałem od dawna. To niesamowite, Aniu. Zawsze byłaś taka utalentowana w kuchni. Dlaczego nie zaczęłaś wcześniej? Ponieważ zawsze czułam, że Halina mnie obserwuje, gotowa krytykować każdy mój krok. Czuję, że jeśli się skupię, to w końcu będę mogła mieć kontrolę nad swoim życiem, odpowiedziałam, też próbuję przekonać. Wiesz, że jestem tu dla ciebie, prawda? Tak, wiem. Ale ty też musisz zająć stanowisko wobec niej, Jakubie. Nie możesz już siedzieć na płocie. Musisz jej dać do zrozumienia, że nasze życie nie jest sceną dla twoich opinii i krytyki. Westchnął głęboko, jakby dźwigał na ramionach ciężar świata. Masz rację. Ja po prostu nie chcę jej skrzywdzić. Jakub, co jest dla ciebie ważniejsze? Co myśli twoja mama? Czy czego potrzebujemy jako para? Zapytałem, czując rosnące napięcie. Porozmawiam z nią, powiedział w końcu stanowczym głosem. Nie mogę dłużej pozwolić, żeby to tak trwało. Nadszedł następny dzień i byłem zdenerwowany. Przygotowując przepisy na mój przyszły biznes, myśl, że Jakub w końcu zmierzy się z Haliną, dodała mi nowej energii. Bardzo chciałam wiedzieć, jak poradzi sobie w tej sytuacji. Kiedy odszedł, nie mogłem oprzeć się przeczuciu, że nadchodzą zmiany. Później, gdy byłem w domu, testowałem nowy przepis na babeczki, kiedy usłyszałem, jak drzwi się otwierają. Jakub wszedł, jego twarz była blada, a jego oczy wyrażały mieszaninę frustracji i zmieszania. Jakubie, co się stało? Zapytałem, odkładając łyżkę. Ja nie mogłem, powiedział, kręcąc głową.
Halina po prostu nie czeki sluczak. Oskarżyła mnie o zdradę, jakbym pozwalała ci kierować swoim życiem. To niedorzeczne. Po prostu broniłeś naszego związku, odpowiedziałem, czując, jak narasta we mnie oburzenie. Powiedziała, że ją porzucam, kontynuował Jakub, przeczesując dłonią włosy, wyraźnie wzburzony. A ja nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Nie porzuciłeś jej, Jakubie. Prosiłeś ją tylko, żeby szanowała nasze życie. Czas, żebyś ustalił granice, nalegałem, próbując go zachęcić. Wiem, ale to takie trudne. Ona jest moją matką i nie chcę, żeby mnie nienawidziła. Tu nie chodzi o nienawiść, tylko o szacunek. Musisz postawić swoje priorytety na pierwszym miejscu. Jesteśmy teraz rodziną i to powinno być najważniejsze. Spojrzał na mnie, a jego wyraz twarzy zaczął się zmieniać. Masz rację. Muszę być bardziej stanowczy. Jeśli to oznacza, że Halina będzie zdenerwowana, to niech tak będzie. Nie mogę pozwolić, aby jej wpływ tak na nas wpływał. No właśnie. Chodźmy razem, Jakubie. Nie pozwolę jej zniszczyć tego, co mamy. Skinął głową i w tym momencie zdałem sobie sprawę, że chociaż droga przed nami była trudna, uczestniczyliśmy w tej bitwie razem. Pomysł otwarcia piekarni nie był dla mnie tylko projektem. Był to sposób na odzyskanie autonomii, którą czułem, że utraciłem. A przede wszystkim był to krok w kierunku pokazania Halinie, że potrafię zadbać o swoje życie i małżeństwo bez konieczności jej stałego nadzoru. Otwarcie mojej piekarni było momentem największych emocji. Tak ciężko pracowałem, żeby tu dotrzeć. Każdy przepis, każdy szczegół dekoracji i każde wysłane zaproszenie było częścią mnie. Kiedy otworzyłam drzwi, ogarnęła mnie mieszanina niepokoju i oczekiwania. Byli tam przyjaciele i klienci, z uśmiechami na twarzach i gotowymi do przekazania komplementami. Jednak w głębi duszy coś mnie niepokoiło. Cień mojej teściowej Haliny. Jakub przybył nieco później, a jego spojrzenie wyrażało dumę i troskę. Wiedział, że nasz związek jest wciąż niepewny, ale ja byłam zdeterminowana, aby to wydarzenie było pozytywnym kamieniem milowym. Kiedy zobaczyłam, jak wchodzi, ogarnęła mnie ulga. Dźwięk śmiechu i ożywiona rozmowa wokół mnie dodały mi sił, jednak obecność zbliżającej się Haliny sprawiła, że zaparło mi dech w piersiach. Nie spodziewano się jej. Byłam pewna, że przekonał ją, żeby została w domu. Spójrzcie na wielkiego piekarza. Zawołała Halina, wchodząc, tonem bardziej sarkastycznym, niż bym chciała. Mam nadzieję, że twoje jedzenie nie jest tak słodkie, jak twoje złudzenia na temat dobrego małżeństwa.
Wzięłam głęboki oddech, czując, jak moje serce przyspiesza. Jakub stojący obok mnie zdawał się wiercić. Wiedział, że napięcie zaraz eksploduje. Sala była pełna gości, a ostatnią rzeczą, jakiej chciałem, było publiczne starcie. Zanim jednak zdążyłem się nad tym zastanowić, Halina zwróciła się do mnie. Naprawdę myślisz, że to miejsce może konkurować z piekarniami w mieście? Mam nadzieję, że masz plan B, kochanie. Już miałem odpowiedzieć, ale przypomniałem sobie, co naprawdę chciałem przekazać tamtego wieczoru. Zamiast poddać się prowokacji, zdecydowałem, że czas użyć głosu. Wziąłem mikrofon i wszystkie oczy zwróciły się na mnie. Dziękuję wszystkim za przybycie dzisiaj. To miejsce reprezentuje moje marzenie. Marzenie napędzane pasją i miłością do słodyczy. Ale co ważniejsze, reprezentuje znaczenie posiadania ograniczeń i szacunku w związkach, zacząłem, patrząc prosto na Halinę. W ciągu ostatnich kilku miesięcy nauczyłam się, że miłość to nie tylko kompromis i akceptacja. To wzajemne wspieranie się, a przede wszystkim szanowanie swojej przestrzeni i decyzji. Nie jestem tu po to, żeby z nikim konkurować, ale być najlepszą wersją siebie. Halina wyglądała na zakłopotaną i widziałem, że niektórzy goście byli wzruszeni. Jakub spojrzał na mnie z podziwem, jakby był ze mnie dumny. Odwaga, którą poczułam, gdy przemawiałam, otworzyła mi przestrzeń do wyrażenia nie tylko moich nadziei, ale także frustracji. Kocham twojego syna Halinkę i chcę, żeby był szczęśliwy. Ale będzie to możliwe tylko wtedy, gdy we trójkę znajdziemy równowagę. Kontrola to nie miłość, to strach. A ja nie chcę żyć w przestrzeń, w której króluje strach. W sali zapadła cisza i zdałem sobie sprawę, że Halina chciała coś powiedzieć. Kiedy w końcu się odezwał, jego głos był pełen emocji. Ja nie wiedziałam, że jestem taka surowa. Zawsze myślałam, że po prostu próbuję chronić mojego syna, ale teraz zdaję sobie sprawę, że tylko wyświetlałam swoją niepewność, przyznała Halina ze łzami w oczach. Jej słowa były jak powiew świeżego powietrza. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że przyzna się do swojego udziału w konflikcie. Atmosfera się zmieniała i czułem, jak napięcie powoli opada. Przykro mi, Aniu. Obiecuję, że spróbuję się zmienić. Chcę, żebyście z Jakubem byli szczęśliwi, dokończyła Halina ze szczerością, jakiej nie spodziewałam się od niej usłyszeć. Jakub podszedł do mnie, mocno trzymając mnie za rękę. Wiedziałem, że dasz radę, kochanie. Jesteś silniejszy, niż myślisz. Ten moment był przemieniający. Dynamika, która kiedyś wydawała się tak krucha, teraz stała się nowym początkiem. Spojrzałam na Halinę i po raz pierwszy zobaczyłam nie tylko kontrolującą teściową, ale bezbronną kobietę, gotową na zmiany. A u mojego boku Jakub i ja, razem, gotowi napisać nowy rozdział w naszej historii, w którym zapanuje miłość i szacunek.